Problem.
Top 10, no to słuchajcie się, to nawet top 1 zrobimy.
Nie no, na... Przed wygraną.
Powiem tak, nie?
Jeden niech prowadzi, kurwa.
Beny już my Rosji się posłuchali, kurwa.
Niech Rzadkowski prowadzi, dobrze było.
Jasno, super, stary.
Top 17 miejsce żeśmy zajęli.
Jako pierwszy się wypierdolił.
On mówi coś tam, idziemy na jakieś tam domki, nikt go kurwa nie posłuchał.
<laughs> Wszyscy polecieli w pizdu gdzieś.
Dobra, robimy kontrola tłumu szybko.
Kurwa, bo ja znam tylko jedną dobrą miejscówkę, a Grove Street, kurwa.
Gdzie to jest helikopter? No ale właśnie to nie.
Na Grove Street jest dobrze, kurwa, gościu. Nie ma żadnego samochodu, wciul ludzi.
Mamy stary jednego widza, nie? To jest prawie ich więcej tych widzów niż nas razem.
LOL to nie ma, to reklam nie puścisz.
Nie.
Jak nie? Jak będę teraz co gra, puszczę reklamę, jak na Polsacie.
No. Lepiej, stary, że wciepuje mi granat do chałupy, nie? A ja reklama.
I po reklamie będzie jak wybucho.
No i ten granat jeszcze tak, on tak czekał 15 minut, aż te reklamy się skończą i wybuchał po reklamie.
<laughs>
To, po to, jakie glizdy.
Dobra, pierdala się rozpieram.
Józef wskakuje za tekstury. Op.
Po to, jakie glizdy.
Kaj się sąście.
Kurwa, chuj.
Im to się udało, a nie jak nam.
Po to. No było stary.
O. American Wrestler. Też pierdol.
O, no, bije mi po ryj. <laughs> Się bawisz od były ojca. Jak ja wchodzę na live, to mam reklamę Amazona, ale to nie jest moja reklama, ona mnie w żaden sposób nie wspiera.
Jak nie, Łukasz nie kłam.
No nie.
<laughs> Łukasz za ty.
Tam pisze...
American pewnie American z Gatma reklam.
No. Ale to jest fajna reklama akurat.
O, to chyba kurwa każdy ma, no.
Kogo?
Wow.
Dobra. Wielu. Fuck, render trzeba...
Wow.
Dobra.
Dobra, lecimy na N, Kaś na N lećcie wszyscy.
Nie, czerwony procesor, czerwony procesor.
A, Kajś, Kajś.
Czerwony procesor, zamknąć się ryj, czerwony procesor.
<laughs> Gdzieś na N. Gdzieś na N.
Czerwony procesor.
O, na Grove Street jest na N, NE, Grove Street.
Nie słuchajcie Dominika, jak chcecie przeżyć.
Żarówka, żarówka, gość, dawaj. Albo nie, bo tam lecą już trzy osoby. Tu po prawo, tak na blisko są domki.
To jest karetka czy?
Karetka.
Decyduj się kurwa, kaj lecisz.
Nie ma, bo tam już trzy osoby, kurwa, poleciały.
No wiem, trochę przejebane.
Po ciulu. Już auto zabrali.
Ja pierdolę, żebym chciał strzelać.
No to nieźle, zero lutu w tym sklepie.
Ktoś tu przeżył i no, dzięki mojemu refleksowi.
Macie coś?
Albo jego braku.
Kurwica.
Głowica?
Co on pierdoli?
Kurwica, bo tu nic nie ma, to jest w dołku, a ty kurwa taśma klejąca na ziemi.
Głowica i chuj.
To się...
Łowica.
Wiesz, co możesz zrobić z tą taśmą klejącą?
Zamknąć co ryj, kurwa.
No, zaklej się ryj suchy.
Ja to pierdolę na placu zabaw.
No stary, ty się 3 kilometry od nas zaś.
Ja nie pierdolę z tematem. No i chuj ci na imię.
Stary, nie dostajesz nic za reklamę startową, no nic stary. Jeszcze dopłacą do tej reklamy pewnie.
Jak tu gościu jakiś gostek leto koło mnie.
O, kałach.
Też mam kałacha.
Piecyką te.
Może militarka może.
Nie, mam zwykły plecak. Trzeba jakieś kurwa auto znaleźć.
Gościu podjechał typek do mnie. Wydupią stąd.
O, zaś w czterech grumy.
O ciulu. Jeb mi z shotguna.
I się cieszy, nie? Wow. Patrzcie, biegnie.
Tak.
Kurwa, same pompy, co to Ameryka, ja pierdolę.
Chcesz kocha?
No, przyda się.
Nie, ale ammo możesz rzucić.
Nie jest.
Amo, amo.
Tu, chodź tutaj, tu,
20 amo.
Ja na typa z pięściami wyskoczył.
Albo 30.
tutaj, tu, tu, tu.
Czekaj! Fuck.
Idę, idę.
<laughs>
Tam leży.
Ja se na typa z pięściami wyskoczył.
Dobry Beny.
Ja myślę, że to jest Tibi. Dobra. Shreduję to gówno. Ktoś tu biega. A to wafel.
Beny.
To tyś już umarł.
O, ARK. No jak ja się
Ej, ktoś sprawdził.
bo ja myślał, Beny, że typek...
Wszystkie te domki sprawdziliście.
Słuchaj,
A, ty
Bo tu są wszędzie z tyłu drzwi otwarte, ty.
Beny, ja myślał, że typek... <clears throat>
Tam dość kurwa daleko są te drzwi otwarte.
byś mógł być...
Słuchaj, wiadomo ci, że wyleciał żech na typa z pięściami, myślał, że on też ma pięści, ale no wyjął se shotguna.
Ktoś tutaj jest.
No nieźle.
<laughs>
No, ktoś tutaj jest.
Drzwi? Wszystkie drzwi są otwarte, taki przeciąg aż był.
Uważajcie.
Ja obserwuję z daleka, jestem snajperem.
No stary, tu nikogo nie ma. Ja tam wjeżdżam, zobacz.
Kurwa, Beny,
Krzyż?
ty tyle amunicji nie służy...
Tu jest gościu.
Nie, Stibi, ty tyle amunicji nie zużyjesz do końca gry.
A wiesz, no. Kurwa, cicho bądź.
A komar mnie gryzie. Fuck.
Się podrap.
To ugryź go też.
A sprzedał muluja. O, militarka, zajebiście, inny taśma jeszcze potrzebuję.
Kolano swędzi. Ja mam taśma.
You have no space? O, a przez ARK. Dobre molo, no nie wyszło to molo. Kałacha. Niedobrze. Kałach nie jest celny.
Zobacz, Rzadkowski, ja tu taktycznie gram, nie jak oni.
O, zajebiście, jesteśmy w strefie. Nie musimy się w sumie nikaj ruszać.
No, ale przydałoby się auto znaleźć.
O, ktoś strzela z pompy.
Ja.
Nasz czy nie?
Nasz. O, ARK, po co mi kolejna?
Na stacji ktoś był czy nie?
Nie.
Pewnie ten, kto tankował.
No to ktoś tu był.
Zostawiliście mnie.
Bo są drzwi otwarte.
Może przeciąg.
Oj kurwa, przeciąg na całej mapie otwiera drzwi.
No bo przeciąg.
Co to jest ta wichura, jak leciało? Georgia.
Huragan Katrina.
O, Katrina. Nie słyszysz, stary, słuchaj, to nawet 3 kilometry dali.
Wejdę na automat, patrz, kurwa. Le parkour. Profesor.
Dawaj, i teraz po mnie przeskok, a do tej też można poszło.
Po Francuz.
Apple to już nie jest szeregowiec, a ja tylko komisarz. <laughs> Tak teraz wygląda.
No, stary, Apple to jest zdrajca kolegów, a nie.
Kurwa.
Dobra.
Zrzut, lecimy do zrzutu. Patrzcie.
Nie, czekaj, albo.
Samobójstwo.
Dawaj.
Mi się loć chce, bo się kurwa musi iść odlać.
Ja bym Kevlara przygarnął, bo fajnie wygląda.
No to chodźcie tu do sklepu, chodźcie tu do sklepu. I tu będzie już chyba dwie apteczki, no pewnie tak.
Dobra, już się idę odlać.
Ale Dominik, zmutuj ten mikrofon.
Pilnujcie mnie.
Ja też się idę odlać.
Pilnujcie mnie.
Ze dwóch pilnujcie nas. <laughs>
Idę, na seraczu będę siedział i czekał na...
Wyjmę teraz ze dwóch na chwilę, sekundkę.
Czy da się przejrzeć w lustrze? No, ciekawe, nie da się. I dzień dobry. Brawo. Jak się tu rapuje? O fuck, screena zrobił. Tak się rapuje. I am a new level. I am a new level. Apple to zbrodniarz wojenny. Papieża w to nie mieszać.
Patrz na to, ty. Słyszysz? Beny, patrz.
No patrzę. O, głowa do kibla wsadził. Mieszasz to jak bigos głową. Wiesz, jaki jest problem, że jak ktoś nam tu wbiegnie, nie? <laughs> Zabije wszystkich.
Dobra, <laughs> już tak jest.
Spotkamy się na WrestleMania.
Co, lecimy dalej czy co?
No czekaj, Apple'a jeszcze nie ma.
Aha.
Mi się zaraz telefon rozładuje.
Jak to wygląda?
No nic, no normalnie, jak z okna na plac.
Pisna bobka, czy nie?
Nie, trochę w lewo.
Albo w prawo. Moje lewo czy twoje lewo?
Moje lewo. No teraz ciśniesz klocka.
Jestem.
Przykucu stary, tak się stoisz na tej obręczy. Dobra, <laughs> pójdź, pójdź. Idziemy, mamy jakiś samochód?
Poszedł z farszem.
Tibi.
Hmm?
Daj mi Kevlara, to ci ładniejszy ten zrobię.
Jak wy chcecie lecieć?
Skórkę.
Nie wiem, lecimy przed siebie tam, o, kościół jest chyba.
O, do kościoła dawać. O fuck, zrzut.
A leci samolot, ty.
Bomby. No tak po drzewach chłopcy, bo jak nos.
O kurwa.
Tak, profesjonalny jesteś, gościu.
Dobra, tam, po to jak to powysadzało. Fuck, strzelają do nas.
Albo to wy kurwa z tyłu bijecie.
Nie wiem.
Nie strzelajcie, stary, tak, bo to serio peszy.
No.
No, leci.
O, kolejna militarka, taśma się przyda. Ja mogę zrobić dwa kewy.
Ja solo daję na tym, na pianinie.
O to... Zamykajcie drzwi za sobą zawsze. Zajebiste solo. Jakie solo? Oceń się.
Rozstawcie się. Ty, ktoś tu leci.
Ja idę...
A, dobra.
Fuck. No nie da się tu skoczyć. Podsadź mnie. Podsadźcie mnie.
Nie takie parkury robiłem.
Bomby lecą. I to chyba na nas.
To zostawię.
Nie. No.
W świątyni jesteśmy bezpieczni.
Ale wsadziłem. Stary, to jest...
Ale zajebało ty.
Tego miejsca chroni sam Pan Bóg. Daj na tacę.
Ale wskoczyłem.
Idziemy do dropu? Ty, blisko drop jest, ty. Z kitu.
Dawaj.
No.
Jaka jest ten drop?
Tam za... Ty. Nie widzisz?
A tam, kopci się aż.
Render distance zwiększ.
Nie, to widać. Się aż las poli.
Na ile masz? Na 500?
No.
Na 10 kilometrów mam.
Ja mam na 1500.
Po co ci tak dużo?
No, jak zlatujesz, to ten nie widać.
No i no jak zlatujesz.
No i se zostawiam potem.
No ale to masz na tych, na nawiasach kwadratowych.
No ja wiem, wiem.
Niech każdy patrzy w inną stronę, ja patrzę w lewo.
Wiesz, aż tak dużo FPS-ów to mi nie zżera.
Ja patrzę na Benego.
I też nie, ale procka zżera.
Żeby go nie zakasowali.
FPS-ów to nie zżera mi w ogóle, ale procek bardziej pracuje.
No.
Ale i tak dużo optymalizację poprawili.
O, no strasznie dużo. Uważajcie na dom.
No ostatnio był patch 5 giga i tutaj kurwa się nic nie zmieniło w
O.
Typy, typy, typy są, typy są, typy są.
tym. Czekajcie na wszystkich. Dopiero potem zacznijcie montować plecy.
Stary, i teraz byś...
Pierdolili.
Co mamy?
Auto gdzieś jedzie, czekaj, nie, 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 nie.
Po lewej, po lewej.
Ja lecę jako ostatni jak coś. Po lewej auto jakieś.
Lotują.
Oni podjebali to chyba.
Oni to lotują.
Co jest?
Odjebali to i uciekli.
Auto idzie.
Nie ma nic.
Widać.
Nie ma nic.
Dobra, wbiegnijcie w tamte domki.
Na domki, na domki, na domki. <clears throat>
Kurde, musisz być taki ordynarny.
Bez jaja.
<laughs>
Szafa. W szafie nic nie ma. Smoke, flashbang.
Wszystko zlutowane jest.
Serio to są flashbangi?
Tam jest jakiś... Tak, dwupiętrowy dom i się kampimy, bo jesteśmy w środku samym.
No. Nie ma tu dwupiętrowych domów.
No chociaż tu jest jeden koło mnie.
To. Lepiej na dach się wpierdolić.
Masakra. Tyle biegania po nic.
Tu jest dwupiętrowy, dawajcie.
Hej. A no. Po drabinie.
Auto, po lewej.
Hej.
Na daleko chyba, za domkami tam.
Jezus, to straszysz.
Bo na dach tu wpierdalamy. Po drabinie, po tym, po schodach.
Tam jest?
Co?
S. S. To nie, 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 bo tam zaś będą musieli uciekać za chwilę.
To dwóch dół, dwóch góra, czy jak?
Albo już...
Ja łazienka.
Powiem ci, że dużo z tej łazienki nie skryjesz.
Auto, auto tu jest. Jadą do nas.
No jadą do nas.
Cicho, cicho, nie ma nas. Nie ma nas, Stevie, nie ma.
NW, NW.
Jest tu, po lewej, po lewej na dole. Wafel. Tu są. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Moja strona. Moja strona. Tu, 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 Stevie, po prawej. Wafel.
Ja kampię u góry.
Tu?
No tu biegają za tą ścianą moją.
Jako ostatni bastion będę.
Ja tego boję.
Zaraz mi się telefon wyłączy. Procenty całe.
Chuj ci telefon.
No bo mam czat na telefonie, nie?
Tylko podepnij pod kompa.
Ja bym musiał po kabel stanąć. No, Fafel, aleś nas sprzedał.
O kurwa!
Po głowie.
Tu jest ich więcej.
Dostał.
Trzech.
Dostał. Jeden po głowie.
Ty na dwór.
Wafel pito. Ale stary, nie zostawiaj mnie tu.
Choć zostajemy tu, co nie?
No zostajemy tu.
Tak.
No. Ja będę patrzył plecy po prostu.
No ja tam patrzę, Fafel.
Jak goście będą wbijać.
Ja siedzę w łazience.
Wiecie, że będziemy stąd zdupiać.
Ja mam trzy kryjówki do sprawdzania.
Zaraz.
Mamy jeszcze, jesteśmy w kółku.
Tyłu domu nie patrz. Ja tyłu domu patrzę.
Weź dostajesz.
I jak mi się sikać.
Kasku. Macie kaskę jakieś?
Najwyżej padnie ci telefon. No spoko, mam jeszcze czat na alt-tabie, ale na telefonie się szybciej patrzy, nie?
Też. Daj kaskę jakiś masz, dołóż.
Ja mam. O kur...
Mam. Łap.
Palisz się, kurwa, palisz się.
Ja się nie palę. Łap, to jest ci. Kask tu, kask.
Biegł, biegł, biegł.
Jeden leży, jeden leży.
Przed, kurwa, jak się patrzysz?
Jestem.
Drugi leży.
Kurwa.
Sorry, Stevie.
Ja to elegancko byłem przykampiony.
No i elegancko.
Zamknij ryj. Wafel po lewej. Moja lewa.
Ich dwóch było.
Moja lewa, przy drzwiach, przy drzwiach.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Słuchaj, coś, chodzą.
To ja. Na plecach skoczę.
Moja lewa jest. Tu.
Idę coś zjem, zaraz wracam.
No spoko. Smacznego.
No, smacznego. Jesteśmy ciągle w strefie.
Ta. Sikać mi się chce. O, sikać mi się chce. Biega tu.
To ja wbieg.
Dobra. Idę do góry polutować. Taśma jest.
Nie macie jakiegoś...
Ammo do ery. Kluczyk. Dwa kaski.
Nie macie kewa ktoś? Nie, nie macie, sami nie.
Ja mam na sobie.
Ja mam kawa. Jak znajdziesz...
Ja już zrobiłem już.
Taśma!
Nie, dobra. Już masz kawę?
Już mam, mam.
Masz. Refleks, no słaby refleks. Dobra, jeszcze możemy tu być. Jesteśmy w strefie póki co. Są tu typy pod nami. Tu za tymi drzwiami gdzieś.
To ja tutaj leżę.
Nie, nie, nie. Wafel z mojej lewej z mojej lewej są.
Nie ma tu nikogo, ci kurwa nawet domek obiegnę. Tu jest czysto.
Tu się rusza.
No spoko, zaraz będziemy musieli, ale się zwijać stąd.
Co ty? Tu do końca się jedziemy.
Czekaj, ja się ubieram, bo kurwa taki goły lotam. Jeszcze się...
22 bandaże powinno styknąć. Tu, po prawej biegu.
Goście podjechali chyba. To ja.
Nie, na głównej drodze ktoś biegał.
Gadam ci, że to ja.
You are not in safe zone, no.
No, minimalnie, ty.
No minimalnie. Będziemy musieli przebiec na N trochę.
Ja już biegnę.
W prawo i na N. Gdzie ty biegniesz?
Do tego drugiego domku dawać.
Tędy, tędy właśnie. Tyłem.
Trzeba do końca ulicy przelecieć.
No wiem.
To na NE.
Na N, no to ty źle lecisz.
Dobrze lecę.
Jeszcze 27 zostało.
Uff, myślę, że to głowa typa, a to był paproch.
Auto jedzie.
Coś wyjebało tam.
Za Applem jest auto.
Już jesteśmy bezpieczni?
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Nie. Przeskocz.
Tuta. Tu gdzie jestem?
No. Tu już tak.
Na górę.
Czysto góra. Ja zostanę na dole. A tu tych drzwi nie widać. Oj, oj.
Kurde, nie można w łazience skampić się.
Dobra, ja wam nie patrzę wszystkiego, ale... Ktoś tu biega chyba na dole. I to wy. Paweł jest, Apple jest, kto jeszcze jest?
Jesteśmy Fafel?
Tibi i Dominik.
No, ale mnie nie ma, ja nie żyję.
No wiem, wiem, wiem. Coś mi się nacisło. O fuck, dobra, lecimy. Nie ma czasu, nie ma czasu, minutę mamy.
A no, fakt.
Na E trzeba lecieć.
27 osób jeszcze, ty.
Już 26.
O, już top 10 jesteśmy.
Już 25.
Patrz ta strefa.
O Boże.
Właśnie trochę mało jak na 27 osób.
Ja wam powiedział, że ja wam grał grą.
No, info dobre na początku poszło.
No kurwa gościu.
Na Grove Street. Nikt na Grove Street nie poleciał.
Ja poleciałem i zginąłem.
<laughs>
Dobra, teraz fokus, ziomeczki. Jest 22 jeszcze. To jest po trzech na drużynę, jeden sam.
Ja nie strzelam jak coś. Ja nie strzelam.
Fuck. Szybko, bo gaz leci. Jesteśmy prawie. Do góry tu.
Co?
O kur, ale strefa.
Ciekawe, jak trzeba przelecieć. Z prawej biją.
Prawej biją, no. No to dupa trochę.
I drop leci.
Yeah. Gdzie leci drop?
ESE.
A, no widzę.
Auto z lewej, auto z prawej.
No to rip. O fuck. Dojeżdżają nas.
Biegnijcie do lasu.
Dojeżdżają nas. Już dojeżdża nas samochód. Dobra, dojechał mnie.
74-1.
Ja nawet nie strzelałem jak na początku tylko.
Zabiłem jednego, ale ten gazik może dojechać. W razie w apteczkach, no prawie.
Och, top 10 było.
O, było. Idę podłączyć te...
Słodkowski 143 był.
Easy, kurwa.
3 fragi, 3 asysty.
Ważne, żeby...
Ja zawsze otwieram, ja mam wiadomo.
Ja, no, ja ani razu nie strzeliłem w tej grze.
Dobra, ja startuję.
Czekaj, ja muszę wyjść z meczu.
Jeszcze nie, jeszcze nie.